A teraz szybki poradnik, jak zmotywować młodszego brata do powieszenia ubrań. Starczy powiedzieć mu, że nagramy z tego filmik i wrzucimy na YouTube. Jak wiemy, <laughs> każde młode dziecko chce być w dzisiejszych czasach na YouTubie, także brat z wielką, jak to się mówi?
To robię. <laughs> Chęcią?
Z wielką, o dokładnie, z wielką chęcią wykona zadanie. O, proszę.
Ja to robię co od siebie.
To jest teraz poradnik, jak założyć ręcznik na suszarkę. Później nagramy, jak ten ręcznik złożyć. Będzie trochę łatwiej, bo on jest kwadratowy. <laughs> Także spoko, daję Max. Jeszcze zostało ci tylko pół tego, pół pachołka. Już jesteś blisko celu. No. Brał niebieską koszulkę, będzie w miarę proste, okej.
O wow.
Dobra. Nie, jeszcze jedną rzecz zmieścić, daj jakieś skarpetki czy coś. No to już musisz pogłówkować. No jest spory wybór w tym koszu, więc na pewno coś sobie wybierze.
No. A tu skarpetki.
No, skarpetki są białe. Także widać, że się dobrze wyprały. No i okej. Na koniec jeszcze mamy psa, który sobie śpi. On już stary jest.